Czasami jest tak, że zobaczycie jakiś filmik na YouTubie, rolkę na Instagramie lub auto na zlocie i nagle w waszej głowie pojawia się pomysł. I to, co chcecie zrobić, nie jest do końca rozsądne, finansowo nieopłacalne. Ale ten pomysł po jakimś czasie zamienia się w marzenie. Zapraszam Was na film o pomyśle Norberta na Alfę Romeo 155. Za chwilę zobaczycie, jak rzeczywistość brutalnie weryfikuje marzenia.
Będziemy potrzebowali pociąć i zrobić jeszcze raz.
Serio?
<laughs> Tak.
Witamy w najnowszym filmie na kanale Fabryki Klasyków. Odcinek ten będzie dość szczególny, ponieważ początek nagrań miał miejsce ponad rok temu, dokładnie 5 kwietnia 2024 roku. Główny bohater nagrań to Alfa Romeo 155, która została sprowadzona z Japonii i od razu trafiła do serwisu Darka Osińskiego, czyli Mr. Alfy. Samochód na samym wstępie przeszedł lekki serwis mechaniczny. Został wymieniony rozrząd, oleje i filtry. Wszystko po to, żeby samochód przynajmniej odpalił.
Czekaj, bo będzie kicha, jak nie odpali.
Upierdoli ten zderzak. O. Dzisiaj będziemy przymierzać pakiet, bardziej GTA niż DTM, bo taki jest cel budowy tego samochodu. Samochód będzie odelżony, no bo cały pakiet jest wykonany z włókna szklanego, sprowadzony z Grecji, bardzo dobrze wykonany, jak na pakiety, jeden z lepszych na świecie do tego modelu. No za chwilę przymierzymy, także pokażemy, jak to wygląda, tak na szybko. Już to auto jak budowali, to już przemyśleli, żeby łatwo, szybko demontować błotniki. Ciekawe w jakim celu.
Żeby łatwiej się na złomie rozkładało.
No też, no. Ło, porysujesz, obijesz mi o te. Także tak. Poczekaj, poczekaj. Było czerwone, będzie czarne. Nie, tak serio, to warto pokazać, jak to jest wykonane. Wiadomo, że to jeszcze będzie wygładzone, ale naprawdę fajny pakiecik. O.
No mniej więcej tak. Dobra, spadają nam się te klocki.
No. Potłuczemy.
Nie, dokładnie.
I tak zostawiamy na drewienka. Tak będziesz jeździł. Młotkiem to pije.
To jebnij młotkiem.
Co?
Jebnij młotkiem.
500? Za blacharkę?
Jeszcze nawet można. No.
Tak.
No dobra, wizualnie wiadomo, co ogarniamy, tak?
Mhm. Będzie wszystko tak samo, oprócz tych drewnianych klocków.
Czyli Darek będzie pasował. Teraz włoszczyzna będzie robiona, znana w całej Europie u Darka. Przerabiana na GTA czy tam DTM, kto jak woli. Wnętrza na pewno nie będziemy ruszać, bo to oryginalne wnętrze jest Recaro. Fajna wersja, jest to przecież 155 Q4, można powiedzieć protoplasta Lancii Delty, tak?
Tak.
Integrale. Cały napęd wzięty z Delty razem z motorem. No i co z motorem robimy? Bo ja to się upieram, żeby coś tutaj podłubać, nie może mieć tych 200 koni. Chociaż Darek już podejrzewa, że on ma więcej.
Ja bym...
Że japońskie rączki coś tutaj dłubały.
Na pewno masz zrobiony przelotowy wydech od początku do końca. Nie masz katalizatora, nie masz downpipe'a, masz milion rzeczy w wydechu poprzerabianych. Na pewno jest sterowanie turbosprężarką dołożone z
Mhm.
manualną kontrolą doładowania. Masz do 2 barów, możesz dociągnąć doładowanie. O ile turbosprężarka tyle dmuchnie.
Także będzie zabawa. Fajna zabawa będzie. No nie mogę się doczekać. <laughs> Na tyle dzisiaj.
Reszta w następnym odcinku.
Dokładnie.
I tym oto sposobem samochód został u Darka w serwisie Mr. Alfa, gdzie cały pakiet został przymocowany na stałe do karoserii. Dalej auto pojechało do lakiernika.
Norbert zaraz powie, że minęło kilka tygodni, ale tak naprawdę u lakiernika spotkaliśmy się 3 miesiące później.
Po kilku tygodniach widzicie znowu Alfa Romeo 155 a la GTA z założonym już pakietem. Dzisiaj jesteśmy u lakiernika, który już przyszpachlował i polakierował, zabezpieczył również mastyką progi i inne elementy, które są podatne na różnego rodzaju wibracje i ruchy powodowane poruszeniem się pojazdu. Także dzisiaj możecie już zobaczyć wstępnie, jak to auto będzie wyglądać. No ja nie mogę wyjść z podziwu, mimo że na razie jest to jakiś tam koncept car nieposkładany, ale już możemy zobaczyć linię tego pojazdu nadwozia. Także no ja jestem bardzo zadowolony z efektu. Niedługo będziemy przymierzać koła. Mam zakupione już felgi. Teraz jest kwestia doboru opon, także na pewno pokażemy Wam odcinek przymierzania kół. Jak widzicie, po złożeniu już pakietu, po lakierowaniu go, zostaje jeszcze sporo roboty. Tak naprawdę pozostała nam klapa i tutaj wstrzymuje nam wszelkiego rodzaju pracę i dokończenie tej klapy. Moja fanaberia trochę zakup tylnego skrzydła w Tajlandii od firmy specjalizującej się właśnie w produkcji tego typu elementów. Wstrzymuje nas przede wszystkim okres oczekiwania na tą część. To wstrzymuje nas tutaj właśnie z tyłu, z pracami z tyłu, a później już tylko zbrojenie samochodu, tak? Wracają szyby, uszczelki, zderzaki. Zderzaki są w trakcie lakierowania. No, będzie grubo.
I faktycznie było grubo. Grubo pod tym względem, że na kolejne nagrania umówiliśmy się w następnym roku, czyli w kwietniu 2025. Samochód po drodze odwiedzał kilku różnych mechaników. Między innymi w samochodzie zostało wymienione sprzęgło. Później wykryto jeszcze kilka usterek, jakieś tam wycieki i totalnie rozwalone zawieszenie, które posiadało takie luzy, że samochodem strach było jechać.
Cześć, dzień dobry, witam Was dzisiaj z serwisu u Kamila w Siestrzeni, Ark House. Gość się zajmuje głównie wydechami, ale przy aucie tym moim, na którym poległ nie jeden mechanik, również podjął się wymiany pewnych elementów zawieszenia, układu napędowego. Także zaraz nam opowie, co się działo do tej pory z samochodem i na jakim etapie pracy jesteśmy. Siema, siema.
Dzień dobry, Norbercie. Bardzo mi miło, cześć.
Cześć, siema.
<laughs> Zacznijmy od początku. Kwestię wycieku z układu napędowego i paru różnych elementów w zawieszeniu, głównie z tyłu.
No, na których poległ nie jeden mechanik. Jakoś odpuścił, nie wiem, nie lubią Alf.
Tak, <laughs> wcale się nie dziwię. <laughs> Tak, dlaczego? Dlatego, że jeżeli dzwonimy do jakiegokolwiek dostawcy części, mniej lub bardziej komercyjnego i mówimy: dzień dobry, dzień dobry, cześć, Kamil z tej strony. Posłuchaj, mam taki nietypowy wóz, potrzebuję paru tulei. No jakie to auto? Alfa Romeo Q4 155. No powtórz.
O panie. No.
<laughs> Tak, więc dochodząc do meritum, mamy w tym samochodzie pewne elementy, które udało nam się zamówić z Wielkiej Brytanii, dedykowane do tego auta. Chodzi o tuleje tylnej belki, ale mamy tutaj również tuleje z wahaczy przednich z Volkswagena Passata. <laughs> Są to tuleje, które nam posłużyły do zawieszenia przedniego dyfra, więc stanowiło o tym, że jednostka napędowa nie będzie nam się kołysać do przodu i do tyłu, jak to miało miejsce w sytuacji, kiedy auto nas trafiło i te tuleje były zerwane. Tak. Rozebraliśmy dyfer, wymieniliśmy wszelkie maści smilingi, uszczelniacze, przy okazji sprawdziliśmy napięcie wstępne łożysk, jeżeli chodzi o koło atakujące, sprawdziliśmy wybranie zębów. Na tą chwilę możemy powiedzieć, że układ napędowy z tyłu będzie działał, wytrzyma. <laughs> Udało nam się złożyć ten tylny zestaw na nowych tulejach z szczelnym dyfrem. Uzupełniliśmy to o nowy układ hamulcowy, jeżeli chodzi o linie hamulcowe. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o walkę z tylną częścią auta w wymiarze układu napędowego, mamy finish.
Na tym etapie prac pochwalić się możemy też środkiem pojazdu, który został w końcu poskładany. Tak jak Norbert wcześniej mówił, to wnętrze Alfy jest dość wyjątkowe, bo posiada piękne fotele Recaro.
No dobra, Kamil, bo auto przyjechało tak naprawdę na wymianę układu wydechowego, bo Kamil, dokładnie, Kamil zajmuje się głównie wydechami, lecz w tym przypadku pomógł mi ogarnąć mechanicznie auto.
Tak, to jest przestrzeń, w której najczęściej się spotykamy.
Chwała mu za to.
Bardzo dziękuję.
Tutaj mamy stary wydech końcowy, tutaj mamy nowy, tak?
Tak jest, dokładnie. W porozumieniu z Norbertem postawiliśmy na końcówki w stylu DTM. Coś, co wykonujemy niezwykle rzadko, dlatego że jest to ikona elementu finiszującego wydech dla lat 90. Natomiast w wymiarze tego, do czego dążymy, a więc chęci zbudowania dyfuzora, jest to końcówka, która będzie uzupełniała cały look auta z tyłu. I tu napotkaliśmy pewien problem. Jeżeli spojrzymy na auto bez dyfuzora, jest piękne, czerwone i szybkie, ale zderzak z tyłu równy nie jest. Mamy kierownice powietrza, które są umiejscowane z tyłu w dyfuzorze.
Tak.
Jeżeli przykładamy ją do tej części zderzaka, mamy w zasadzie fajny element, który nam się pokrywa.
Mhm.
Mamy taką różnicę w wysokości. Prawa część zderzaka, mniej więcej od tego odcięcia, jest wyżej niż lewa strona.
Aha.
Będziemy potrzebowali ten zderzak, który jest pięknie wyprowadzony, wylakierowany, pociąć i zrobić jeszcze raz.
Serio?
Tak.
Zderzak?
Zderzak.
O nie! Konstrukcja to naprawdę nie jest za ciężka?
Pamiętaj, Norbercie, że to będzie wycięte w ten sposób, nie?
W ten deseń, tak więc niemalże 1/3 tej wagi nam odchodzi. Na miarę możliwości ten dyfuzor będzie pełnił swoją funkcję, tak? Dlatego, że no jak już jest fajnie, żeby działał, nie?
Tak, tak.
Wiadomo, że auto nie jest w stanie osiągać takich prędkości, żebyśmy mówili o dziesiątkach kilogramów docisku, tak? Natomiast jak już jest, to niech nie tylko wygląda, ale też działa.
No tak. Będzie skrzydło z tyłu na klapie, będzie działać, dyfuzor będzie pod zderzakiem, będzie działać, wydech, czyli alfa podobno będzie działać.
Dokładnie tak. Wydech będzie działał. <laughs>
To może odpalmy w końcu, posłuchamy. Ładnie gada.
Prawda?
Ładnie. Daj mu trochę. Dawaj, posłuchamy.
Daj mu na zimnym.
Daj mu na zimnym. Jemu i tak już nic nie zaszkodzi. To jest porządna włoska motoryzacja. Fajnie, nie, naprawdę super. Basowy dźwięk.
No, wydaje mi się, że na miarę tego, co reprezentowało to sobą w tamtych czasach, jest okej, nie?
Tak. Tak, super.
Nie wykraczamy poza pełną formułę.
No.
Dobra, zakończ ten odcinek.
Dzięki. Dzięki.
You welcome. <laughs>
Dużo już wiem.
I tym oto sposobem samochód powoli nabiera kształtów i dopracowywane są detale. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy projekt Wam się podoba, czy widzicie w nim potencjał, no i koniecznie subskrybujcie kanał Fabryki Klasyków, bo w kolejnym odcinku związanym z Alfą Romeo 155 przymierzymy koła, oddamy samochód w ręce Marcina na oklejenie oraz liczymy na pierwszą przejażdżkę. Do zobaczenia w następnym odcinku.